Tak sobie chodzę po takim małym miasteczku i powiem Wam, że jest tutaj bardzo dużo e, wzgórz. E, no i trzeba chodzić pod górkę i schodzić z górki. I tak sobie pomyślałam, ciekawe, czy wiecie, jak powiedzieć, trzeba wchodzić pod górkę albo iść pod górkę. E, górka, <laughs> taka, taka droga pod górkę to jest cuesta. Cuesta. I tak sobie dzisiaj myślałam, że jak się wchodzi pod górkę, to trzeba dużo wysiłku w to włożyć. Może dlatego to się nazywa cuesta, no bo cuesta. Cuesta, czyli kosztuje. Kosztuje na przykład wysiłek, tak? Czyli cuesta to jest właśnie e, taka droga pod górkę, albo cuesta, że coś kosztuje. E, więc iść pod górkę. Subir la cuesta, a iść z górki to bajar la cuesta. Ale kompis, można też powiedzieć ir cuesta arriba albo ir cuesta abajo. Na przykład ja teraz voy cuesta arriba. A teraz voy cuesta abajo.